A czym jest w ogóle dla Ciebie praca w branży nieruchomości, Aniu?
Od piętnastu lat jestem projektantem wnętrz, więc praca w nieruchomościach e, zaczęła się dla mnie wtedy, kiedy trochę doszłam do ściany i nie chciałam dyskutować z klientami o kolorze wazonu.
Mhm.
W końcu jestem profesjonalistką, nie? Halo.
Mhm, mhm.
Pamiętam ten moment, jak odsunęłam laptopa od, od siebie i powiedziałam dosyć. Pokaż mi swoje mieszkanie, a powiem Ci, kim jesteś, tak? My w sumie wykonujemy bardzo intymną pracę. Teraz bardzo lubię projektować wnętrza i malować obrazy. I bardzo lubię sprzedawać nieruchomości, więc to jest problem, bo trochę jest tego za dużo, ale na szczęście da się to połączyć.
Mhm.
Nawet sobie nie wyobrażasz, jakie to jest przyjemne kupić sobie mieszkanie, zaprojektować je i powiesić własny obraz na ścianie.
I jak to łączysz? I jak to łączysz?
I kto mi zabroni? <laughs>
<laughs> Ze mną jest chyba najbardziej barwna osoba w naszej firmie, Ania Urbaniak.
Okej, miło słyszeć, <laughs> ale może powinnam się bać.
<laughs> A czym jest w ogóle dla Ciebie praca w branży nieruchomości, Aniu?
O Jezu, to jest po prostu... To nie ma, nie ma dna, nie ma sufitu. Ja generalnie mm, od piętnastu lat jestem projektantem wnętrz, więc praca w nieruchomościach zaczęła się dla mnie wtedy, kiedy trochę doszłam do ściany i nie chciałam dyskutować z klientami o kolorze wazonu.
Mhm.
Pamiętam ten moment, jak odsunęłam laptopa od, od siebie i powiedziałam dosyć, sama sobie wymyśl ten wazonik, nie? Jak chodzę do, wchodzę do jakiegokolwiek mieszkania, domu, no to już jest to dla mnie wyzwanie, bo ja po prostu już myszkuję i myślę o tym, Boże, co by tu zmienić, nie? Ktoś, kto wchodzi, ogląda nieruchomość, musi widzieć nieruchomość, prawda? Natomiast dla mnie na początku są istotne jakby, ja widzę po prostu obyczaje, jeżeli tam jest malarstwo, to super. No widać, czy człowiek jest poukładany, jakie ma zainteresowanie. Ja uwielbiam po prostu się mm, przesunąć wzrokiem po książkach, nie?
Ja, ja mam taki, ja mam, no właśnie miałem to powiedzieć, że ja mam taki, coś takiego, że automatycznie jak wchodzę do mieszkania, to e, dokładnie, wzrok wędruje mi na półkę z książkami, nie?
Kurde, po prostu... Czujesz? Tytuły, nie? Lubię rozmawiać z ludźmi, widzę jak z osób, które czasami nam na początku nie ufają, prawda?
Mhm.
Potem są tak wylewni,
Tak, to jest e, pięknie wyglądający proces, nie?
super, opowiadają po prostu o sobie, o swoim życiu.
Super. Mhm.
My w sumie wykonujemy bardzo intymną pracę. Oczywiście musimy sprzedać, wziąć udział w tym procesie jakby formalnym, tak?
Takim formalnym, y, zgadza się, tak.
No w zeszłym tygodniu miałam takie spotkanie, gdzie też byłam trochę zmęczona, ale przyszłam do pana i pan był też dosyć konkretny i zapytałam go, to co, sprzedajemy? No, powiedział, że tak.
Mhm.
<laughs>
A, no, super.
<laughs> Okej, dobra.
Bywa różnie, tak?
To, co mi na przykład często klienci mówili, kupujący, że spotykając się z nami, mieli wrażenie, że tutaj to trochę nieskromnie jakby z mojej strony, że właśnie tak powinien wyglądać rynek, bo my o nieruchomościach, które sprzedawaliśmy, wiedzieliśmy wszystko.
Mhm.
Dysponowaliśmy zawsze pełną dokumentacji, projektami. Przynajmniej ja mam taką zasadę, że w ogóle nie wypuszczam oferty, jeżeli nie wiem wszystkiego.
No tak. To generalnie to Ci powiem, że często tak jest, że spotykam się ja, Ty na pewno też, z taką opinią klientów, yy, którzy mówią, wie Pani co, no nie spotkałem się, żeby ktoś tak prezentował nieruchomość.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, znaczy, znaczy jak?
No właśnie, jak klienci odebierają ten proces? Mhm.
No bo o cokolwiek zapytam, to Pani wie, wiesz.
Ale pewnie też jest tak, że właśnie dzięki temu masz bardzo dużo rekomendacji od klientów.
Tak, tak. W końcu jestem profesjonalistką, nie? Halo.
Mhm, mhm.
Klienci nie są dla mnie klientami.
Mhm.
To są po prostu ludzie, którzy mają jakąś sprawę do załatwienia albo problem. Może dlatego czasami za bardzo skracam dystans, bo to nie jest mój klient, tak? Ja nie, po prostu jakbym szła do klienta, to pewnie bym się spięła.
Mhm.
Rozumiesz? A jak wiem, że idę do człowieka sobie z nim wypić kawę, to jest mi przyjemnie po prostu, no.
Co? Poza pracą? Lubisz?
Teraz bardzo lubię projektować wnętrza i malować obrazy. I bardzo lubię sprzedawać nieruchomości, więc to jest problem, bo trochę jest tego za dużo, ale na szczęście da się to połączyć.
Mhm.
Nawet sobie nie wyobrażasz, jakie to jest przyjemne kupić sobie mieszkanie, zaprojektować je i powiesić własny obraz na ścianie.
I jak to łączysz? I jak to łączysz?
I kto mi zabroni? <laughs>
<laughs>
Chciałam powiedzieć jeszcze taką rzecz, która jest dla mnie bardzo cenna w tym zawodzie. Zaufanie skutkuje poleceniami.
Mhm. Ja tak tylko siedzę i przytakuję trochę.
Ja w, ja w tej chwili po prostu właściwie, nie wiem, osiemdziesiąt procent nieruchomości, z którymi pracuję, są od znajomych moich klientów.
Mhm. No.
I o czym to świadczy?
Że kluczowe są relacje.
<laughs> Kluczowe są relacje i to, że dobrze robimy swoją pracę, tak?
Mhm. Mhm.
No chyba się żegnamy, tak?
Zakończymy. Tak.
Idziemy do pracy.
Um,
To znaczy nie, ja idę do kina.
dzisiaj.
Dzisiaj, dzisiaj, tak.
<laughs> um, dziękuję bardzo. Polecam współpracę z Anią i zapraszam również do obejrzenia materiałów innych osób, które razem z nami pracują.